Prześledzimy teraz przez moment najważniejsze reakcje kwasów karboksylowych, o których sobie przed sekundą powiedzieliśmy, czyli porównamy właściwości kwasu palmitynowego, kwasu stearynowego i kwasu oleinowego z pewnymi substancjami. No więc jeżeli sobie te kwasy umieścimy w próbówkach i dodamy wody, no to czego możemy oczekiwać? No, nic się nie wydarzy. Okazuje się, że woda się nie miesza z tymi kwasami. Te kwasy się nie rozpuszczają w wodzie. Są praktycznie nierozpuszczalne, można by tak powiedzieć. Także tutaj w przeciwieństwie do niższych kwasów karboksylowych, mówię tutaj o kwasach typu kwas metanowy czy kwas etanowy, czyli kwas mrówkowy lub kwas octowy. To są kwasy, które są bardzo dobrze rozpuszczalne w wodzie. Tutaj, no niestety, rozpuszczalność tych kwasów w wodzie jest znikoma, praktycznie zerowa. To teraz spróbujmy sobie przeprowadzić reakcję z magnezem. Pamiętamy, że kwas etanowy, czyli kwas octowy, bardzo fajnie nam reaguje z magnezem. Reakcja jest bardzo, bardzo żywiołowa, bardzo dynamiczna, tam się bardzo dużo dzieje, pieni się ten magnez. Jak przystawimy płomień do wylotu próbówki, to natychmiast nam eksploduje, bo tam wydziela się wodór. A tutaj? A tutaj czy coś się wydarzy? No, jak się okazuje, jak dodamy sobie magnezu, no to tutaj, no właśnie, no, mamy brak reakcji. Czyli znowuż z magnezem wyższe kwasy karboksylowe nie będą chciały reagować. Niezależnie, moglibyśmy to teoretycznie jakoś tam podgrzać, żeby oczywiście to było w formie cieczy, prawda, no bo to jest ciało stałe, no. Ciało stałe z ciałem stałym tak po prostu sobie, no, w takim wypadku mogłoby ciężej zareagować teoretycznie, no ale jak nawet sobie to rozpuścimy, to nie ma szansy, żeby ta reakcja zaszła. To tlenek miedzi to jest kolejny związek, który bardzo fajnie nam reagował z niższymi kwasami karboksylowymi, z kwasem octowym na przykład. Natomiast tutaj znowu mamy brak reakcji.
Czyli podsumowując to, co sobie przed chwilą powiedzieliśmy, wyższe kwasy karboksylowe nie reagują z metalami, tlenkami metali, nie reagują ani nie rozpuszczają się w wodzie. To są bardzo ważne rzeczy, dlatego to koniecznie musicie sobie zapamiętać. Tutaj narysuję taki wykrzyknik. Tak. Oj, oj, oj. Dobrze. Narysuję wykrzyknik taki. O, żeby każdy widział. No. To jest bardzo ważne, żebyście to zapamiętali.